Sentencje, frazeologizmy i inne słowa, których nie rozumiem. Już teraz, w najnowszym odcinku. Gdy smakołyk w dłoni, pies za tobą goni. Kto rano szczeka, przed tym kot ucieka. Nie ma tego złego, co by na spacer nie wyszło. Co dwa psy, to nie jeden. A taki z trzema głowami to cerber. Wszystkie drogi prowadzą do miski. W domu bez psa smutek się wkrada. Z pustej miski nawet psalomon nie naleje. Pfu, właśnie dla psa kiełbasa. Zdrowy jak ryba, bo uweta bywa. Gdyby kuska nie skakała, to by ze szkoły nie wyleciała. Okej, to chyba wyszło za temat. Ale i tak podoba mi się. Kwiecień, plecień poprzeplata, boczek jest najlepszy, trata tata tata. Co?
<laughs> Teraz będzie wiadomo, kto pisał ten scenariusz.
Sójka wybiera się za morze, jak pies do weterynarza. Jeśli wejdziesz między koty, musisz miauczeć tak jak one. To jest niezrymowione. W zdrowym ciele zdrowy druh. Zimna woda brzegi rwie. Cicha woda zdrowia doda. Co za dużo, to i dok niemiecki nie zje. Kota z wozu, pieskom lżej. Jamnik ma krótkie nogi. Nie taki boczek straszny, jak go malują. Ten szczeka, kto szczeka ostatni. Człowiek karmę daje. Pies plamy roznosi. Kości to źródło radości. Lepszy smaczek w garści niż cokolwiek innego. Hulaj dusza, diety nie ma. Pies wskakuje do wody, gdy ma ku temu powody. Kości zostały rzucone. I zakopane, i znalezione. I owca syta, i owca cała, bo wilka nie ma. No i nie zrymowałem znowu. Dobra, chyba najwyższa pora urozmaicić ten odcinek. O proszę, przebrałaś się. I twarz ci wyrosła. A teraz wracając do przysłów. <gasps> Smaczki należą się psu. I koniec. To się nie musi rymować. Poproszę smaczka. Kiedy człowiek się nie śpieszy, to pies się nie cieszy. A no i w końcu. O, nie. Pycha. Co masz jeszcze w tej torbie? Hmm. Zapasowa smycz. Otwieracze do drzwi. Smaczki do psiej jadaczki. Woreczki na odchodeczki. I pisiu pisiu. To tak jak w tym przysłowiu. Nie do wszystkiego, drodzy widzowie, da się zawsze dopisać przysłowie.
Gutku, kto by pomyślał, że ty taki mądry? Skąd znasz tak wiele przysłów?
Nie powiem.
A dużo ich znasz?
No, jeszcze z pięćset.
A powiesz wszystkie?
Planowałem, ale mi przerwałeś i się zaciąłem. Więc może kiedy indziej.
No i doskonale, bo najwyższa pora na Zapytaj Boczka!
Gutku, ilu ty masz braci? Pozdrawiam, kocham cię.
Dobra, ja odpowiem, bo to są pytania do Boczka w końcu. Mam trzech braci i nazywają się Serdelas, Golona i Szynek. Szynek to skrót od Szynona.
Wróciłem tu po trzech latach. Pytanie do wspaniałego Boczka. Skąd wziąłeś pomysł na kanał Spółka ZOO?
Pomysł, proszę pana, to nie jest paczka chipsów w supermarkecie, żeby go brać skądś. Pomysł, pomysł się hoduje, pomysł trzeba stworzyć, pomysł musi dostać nawóz. Pomysły trzeba nawozić, trzeba o nie dbać jak o kota.
Psst, prawda jest taka, że podsłuchał i ukradł, ja wiem. Pytanie do reżysera. Czy wiecie, że was widziałem na żywo, bo mój wujek obok was pracuje?
Jak my to kręcimy przecież w wynajętej sali takiej specjalnej w tajnej bazie F B I w Polsce, której tu oficjalnie nie ma. To co, twój wujek pracuje w F B I? Heh, no nie wydaje mi się, a tu nic nie ma obok. Ej, czekaj, bo ja miałem nie mówić o tym.
Kolejny dzień, aż odpowiecie na mój komentarz.
Cierpliwością i pracą youtuberzy się bogacą. I przechodzimy od razu do pytania do Boczka. Sorry, lektor, ja nie mam czasu na te twoje wygłupy. Pytanie do Boczka. Czy wymyślisz historię z tych emotek? Dawno, dawno temu. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym pewien chłopiec, który bardzo kochał grać swoim padem do gier, chorował na rzadką chorobę, tak zwaną niebieskosercozę. Nie mógł przez to grać w koszykówkę ani ping-ponga. Kiedy jego serce w końcu stało się pomarańczowe, dostał piłkę do golfa i zrozumiał, że jest sport, który i on może uprawiać. Wsiadł więc do trolejbusu, czyli takiego tramwaju autobusu, i pojechał, ale pomylił pole golfowe ze stadniną dla koni. A tam wcale nie pachnie ładnie. Koniec.
Pytanie dla króla czystej krwi brytyjskiej, Boczka. Pytanie do Boczka. Ile ważysz?
Waga ciężka, mordo.
Gutku, jaki jest twój ulubiony kolor? Niestety muszę cię rozczarować, ale od kolorów zdecydowanie wolę smaki. A mój ulubiony smak to smak mojej ulubionej karmy, a moja ulubiona karma to moja ulubiona karma. Pytanie do Gutka. Ile masz lat? Nie chodzi o to, ile kto ma lat, tylko jak mądrym i dobrym się jest dla innych oraz ile kości umie się schować w lesie, a potem znaleźć, bo ja wszystkie, co zakopałem, to zgubiłem.
Pytanie do Boczka. Czy będzie film, że Boczek zostaje asystentem?
No może być taki film. Uwaga, asystent Boczek.
Asystent Boczek.
Halo, panie prezesie? No, tutaj jest kilka telefonów do pana było, jest parę spotkań, ktoś zostawił notatkę i prośba o spotkanie jutro o piętnastej. Wiem, że ta bajka, którą wymyśliłem, była trochę nudna, ale to dlatego, żebyście nie wysyłali więcej emotek. Od teraz wysyłajcie swoje rysunki na nasz Instagram, a najlepsze rysunki pokażemy. Rysujcie mniej Gutka. Cześć.
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego!
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.